Druga piosenka będzie o słowiku. Najpierw ja zaśpiewam, a później wspólnie nauczymy się pokazywać i mam nadzieję, że również śpiewać. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak pada deszcz? Oto tak, oto tak, tak pada deszcz. Oto tak, oto tak, tak pada deszcz. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak wieje wiatr? Oto tak, oto tak, tak wieje wiatr. Oto tak, oto tak, tak wieje wiatr. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak rośnie mak? Oto tak, oto tak, tak rośnie mak. Oto tak, oto tak, tak rośnie mak. A więc, słowiku, słowiku, pokazujemy tutaj skrzydełka latającego słowika. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, malusieńki, słowiki to takie bardzo malutkie ptaszki. Czyś widział, rozglądamy się, czy słyszał, jak pada deszcz. I tutaj pokazujemy spadające krople deszczu. Oto tak, oto tak, tak pada deszcz. Oto tak, oto tak, tak pada deszcz. Fragment ze słowikiem się powtarza. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak wieje wiatr. I tutaj kołyszemy się i machamy rączkami. Oto tak, oto tak, tak wieje wiatr. Oto tak, oto tak, tak wieje wiatr. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak rośnie mak. I teraz pokazujemy wielki mak rosnący. Oto tak, oto tak, tak rośnie mak. Oto tak, oto tak, tak rośnie mak. Taki wielki mak. Tutaj u góry ma swoje kwiaty. Tam gdzie moje ręce. To jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz wspólnie się uda. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak pada deszcz? Oto tak, oto tak, tak pada deszcz. Oto tak, oto tak, tak pada deszcz. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak wieje wiatr? Oto tak, oto tak, tak wieje wiatr. Oto tak, oto tak, tak wieje wiatr. Słowiku, słowiku, ptaszku malusieńki, czyś widział, czyś słyszał, jak rośnie mak? Oto tak, oto tak, tak rośnie mak. Oto tak, oto tak, tak rośnie mak.